Czy to prawda, co mówią złośliwi, że zaniedbujemy zabytki świeckie, by fundować renowację obiektów sakralnych? Okazuje się, że nie. W Polsce z równym upodobaniem dewastujemy pałace i kościoły. Czego nie zniszczyły wojna, socjalizm i wandalizm, umiera pod butem wolnej, patriotycznej Polski, gdzie panuje nacjonalistyczne przekonanie, że kultura i historia się liczą, owszem, pod warunkiem, że są nasze. Wszystko, co cudze, należy spalić, choć wcześniej warto to oczywiście rozgrabić. Tak też było z kościołem ewangelickim w Pisarzowicach, który dziś znany jest jedynie z demonicznego w wymowie teledysku polskiej grupy death metalowej. Pisarzowice, województwo wielkopolskie. Wspaniały, choć zrujnowany neoromański kościół z początków dwudziestego wieku. To tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku oddziały milicji obywatelskiej wysadziły drzwi do podziemi w poszukiwaniu ukrywających się hitlerowców. Od tego czasu obiekt stoi zrujnowany i zapomniany. Tymczasem jest to jeden z ciekawszych zabytków na tych terenach. Tę przepiękną niegdyś świątynię z kamienia polnego i czerwonego piaskowca postawiono stosunkowo niedawno, bo w początkach dwudziestego wieku. Choć budowę zakończono w tysiąc dziewięćset drugim roku, urządzanie wnętrza trwało jeszcze kolejne dziesięć lat. Przed wojną stała tu kazalnica wysadzana szlachetnymi kamieniami. Były też klęczniki i konfesjonały z solidnego dębowego drewna. Po wojnie udało się uratować dzwon z wieży kościelnej oraz organy. Resztę zgodnie z polską tradycją rozkradziono.
Jeszcze w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku obiekt był w stosunkowo dobrym stanie. Z czasem jednak spłonął dach, podobno po uderzeniu pioruna. Potem zawalił się szczyt wieży dzwonniczej. Od piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku kościół widnieje w rejestrze zabytków. Jak wiele dał mu ten status, widać gołym okiem. Nikt nie jest zainteresowany ratowaniem mienia, które w Polsce uznawane jest za cudze, niemieckie. Dziś Pisarzowicka świątynia to ulubione miejsce fotografików i filmowców. To tutaj urządzane są sesje ślubne i realizowane teledyski. Najbardziej znaną produkcją nakręconą w zrujnowanym kościele jest niezwykle kontrowersyjny klip zespołu Behemoth Blow Your Thrumpets Gabriel. Oczywiście każdy, kto wkracza na teren świątyni, czyni to nielegalnie, bowiem tablice zakazujące wstępu pozwalają na prawne uznanie wizyty w kościele za tak zwane naruszanie miru domowego. W praktyce oznacza to, że można do woli rozkradać mienie, ale odpowie za to w sądzie przypadkowy turysta.
Tu naprawdę nie ma już co zniszczyć. Natomiast wiele można by naprawić. Ta świątynia mogłaby stać się kolejnym centrum kultury, podobnie jak zapomniany niegdyś kościół w Goszczu. Polecam wszystkim kościół w Pisarzowicach. To niezwykły zabytek, przepiękny zabytek, wart tego, żeby o nim pamiętać.